Myśleliście kiedyś, aby podjąć się przejścia danej gry RPG jako pacyfista? Być ostoją spokoju i każdy konflikt rozwiązywać za pomocą retoryki? Być mistrzem stoicyzmu i inteligencji, który jedynie słowem potrafi skłonić ludzi do zmiany zdania? Mam dobrą wiadomość. Forgotten City jest dokładnie grą, której szukacie. Jest to przygodówka, którą najłatwiej będzie opisać jako Indiana Jones i Dzień Świstaka w jednym. Mamy tutaj zabawę w archeologa, odkrywanie starożytnej cywilizacji, masę zwrotów akcji, dobrze opowiedzianą historię, klasyczną pętlę czasową, rozwiązywanie zagadek, multum nawiązań do mitologii, rozważania filozoficzne i sporo więcej. O historii nie chcę zbyt wiele mówić, z w sumie bardzo prostej przyczyny. Jest ona zwyczajnie dobra i ciekawa. Zwroty akcji są przemyślane, podbudowane dobrze zaprojektowanymi postaciami niezależnymi i w miarę zaskakujące, więc ostatnie, czego pragnę, to zabierać komuś zabawę z odkrywania jej własnoręcznie. Jedyne, co pozwolę sobie nakreślić, to sam początek. Trafiamy poprzez portal czasowy do starożytnego miasta w Cesarstwie Rzymskim. Na miejscu szybko dowiadujemy się, że miasteczko jest odcięte od świata i podlega w gruncie rzeczy tylko jednej zasadzie. The many shall suffer for the sins of the one, co możemy przetłumaczyć jako wielu będzie cierpieć za grzechy jednostki. Jest to złota zasada, the golden rule, której mieszkańcy muszą przestrzegać. Dowiadujemy się również, że ktoś złamie tę zasadę. Z naciskiem na złamie. Dlatego sędzia, czyli zarządca miasta, odprawia rytuał do Prozerpiny, aby uratować miasto. Tym samym ściągając nas do swojego czasu. Naszym zadaniem jest oczywiście odnalezienie winowajcy, powstrzymanie go i uratowanie przez to wszystkich mieszkańców. Samo miasto wygląda w sumie dokładnie tak, jak powinno. Dzięki konsultacjom z historykami twórcom udało się bardzo dokładnie odwzorować realia historyczne Rzymu z czasów Nerona. Zostało ponadto zaprojektowane w bardzo przemyślany sposób. Do każdego miejsca możemy dostać się w miarę szybko, a niekiedy możemy nawet użyć tyrolki, aby podróżować jeszcze szybciej. Ani trochę nie czujemy się zagubieni w tej małej, acz skomplikowanej przestrzeni. Rozgrywka polega głównie na eksplorowaniu i dialogach. Mamy do swojej dyspozycji całe miasto, razem z drobnymi podziemiami oraz małym labiryntem świątyni. Mapa nie jest jednak duża, więc eksploracji nie będzie zbyt wiele. Większą rolę w produkcji odgrywa dialog. Porozmawiać możemy z każdym napotkanym bohaterem niezależnym. Wszyscy mają coś ciekawego do powiedzenia, swoją historię, problemy, no czasami może i uwagi. Jedni będą chcieli nas oszukać, drudzy będą chcieli się zaprzyjaźnić, inni od razu poproszą nas o pomoc. Bohaterowie są różnorodni i żaden nie wydaje się nie na miejscu. Jako że rozgrywka jest okraszona pętlą czasu, czyli ciągle będzie nam dane przeżywać ten sam dzień, w prosty sposób możemy uczyć się na naszych błędach popełnianych w trakcie odkrywania świata i poprawiać je podczas następnej próby. Sami będziemy w stanie uruchomić tę mechanikę w prawie każdej wybranej przez siebie chwili. Twórcy zadbali o to, aby po restarcie nasz progres nie poszedł na marne. Przy wyjściu z portalu czeka na nas mieszkaniec, który za pierwszym razem zaprowadzi nas do sędziego, a przy następnych spotkaniach wykona polecenia, które mu wydamy. Nie musimy przez to sami biegać i rozwiązywać problemy, na które znaleźliśmy już odpowiedzi. Kolejną mechaniką, na którą warto zwrócić uwagę, jest podążanie za NPC-tami w dane miejsce. Wielokrotnie męcząca sytuacja, w której to mamy zupełnie inną prędkość niż postać niezależna, tutaj również ma miejsce, lecz tutaj twórcy stwierdzili, że wystarczy kliknąć przycisk, aby nasza postać automatycznie podążała za naszym przewodnikiem. Z chęcią widziałbym takie rozwiązania częściej. Gra nie jest jednakże bez wad. Posiada ona bowiem system walki i sama walka nie jest najgorsza. Występuje ona głównie w labiryncie w świątyni i można ją spłycić do kilku prostych starć rozwiązywanych jednym strzałem z łuku. Ma ona jednak tam podłoże logiczne, wyjaśnione w historii, więc pomimo swojej prostoty mi nie przeszkadzała ani trochę. Powiedziałbym nawet, że wprowadziła lekkie urozmaicenie pośród ciągłych rozmów. Drugi główny segment walki znajduje się w podziemiach pod miastem. Tam kompletnie nie rozumiem samej obecności napotkanych przeciwników. Wydaje mi się, że zostali tam wciśnięci, aby podziemie nie wydawało się takie puste. Jak dla mnie trochę na siłę. Denerwuje również celność statu przy restartach. Już wyjaśniam. Gdy ktoś popełni grzech, ożywają niektóre złote statuły, które możemy spotkać w całym mieście. Strzelają do mieszkańców z łuku, zmieniając ich w złote posągi. Naszym celem jest w tym czasie dostanie się do portalu, aby zacząć dzień od nowa. Czasem jednak jest to trudne zadanie, bo nieważne jak mocno będziemy próbować unikać ostrzału, zawsze któraś strzała nas dosięgnie. I jest to również gra o moralności. Wielokrotnie przewija się w dialogach zdanie bohaterów na temat złotej zasady. Pojawiają się głosy, że jest ona beznadziejna, jak możemy karać wszystkich za przewinienia jednostki. Odpowiedzialność kolektywna jest jednym z pierwszych kroków w kierunku tyranii. Powoduje nieufność wśród grupy i sprawia, że każdy patrzy na ręce osobie obok, aby przypadkiem ona nie zrobiła czegoś wbrew prawu. Pojawiają się głosy, że jest to ostra, lecz funkcjonalna zasada. Jeden z legionistów mówi, że wojska rzymskie mają podobną zasadę dziesiątkowania. Termin ten jest również wyjaśniony w grze. Decimatio, czyli właśnie dziesiątkowanie, decymacja z łaciny, była to niezwykle surowa kara stosowana wobec tchórzliwej bądź zbuntowanej grupy żołnierzy. Kohorta, czyli około 600 żołnierzy, skazana na zdziesiątkowanie, była dzielona na grupy żołnierzy po 10. Każdy losował jakieś losy i ten, któremu się to nie powiodło, zostawał zabity przez swoich 9 towarzyszy. Legionista twierdzi, że w wojskach rzymskich są również barbarzyńcy, więc surowość jest jak najbardziej na miejscu. Gdyby nie ona, nie byłoby potęgi cesarstwa. Wątpliwości zostaje również poddany sędzia takowej zasady. Wielu będzie cierpieć za grzechy jednostki. Któż jest na tyle mądry, aby decydować, co jest grzechem, a co nie? Kto ma na tyle nieskazitelne poczucie dobra i zła, aby wydawać obiektywne i trafne sądy? Jak rozpatrywać sytuacje kryzysowe? Czy kradzież chleba z powodu głodu zasługuje na potępienie, czy może na wsparcie i przebaczenie? Czy zawyżanie cen swoich leków, mając na nie monopol, jest przestępstwem, czy jedynie brudną, lecz legalną zagrywką przedsiębiorcy? Gra daje nam swoje własne odpowiedzi na takie pytania. Czy są trafne, czy nie?
Polecam ocenić samodzielnie. Dzięki za obejrzenie mojego materiału. Napisz w komentarzach, co Ci się podobało, a co mógłbym poprawić. Co robię dobrze, a co przyprawia Cię o skręty kiszek. Jeśli masz ochotę, to zaproponuj, jaką następną gierę mógłbym zrecenzować.